Z tej strony FIXster. Ta gra nazywa się MR. Brown. Strzelamy z łuku do panów, tych czarnych. Mamy coraz lepsze ludziki, coraz lepsze strzały. Łuki znaczy. Coraz... Kurde, no i mi się zacięło. Lepsi przeciwnicy, na początek strzela się za 3, chyba za 10 nawet, potem za 30, potem za 70, na 20 chyba levelze się odblokowuje za 70 strzał. Ja mam level 30. Od 30, nie, od 40 chyba tam któregoś, nie wiem, od któregoś tam levelu jeszcze się odblokowuje. Się odblokowuje. Poczekajcie chwilę. Tu nic nie ma, okej. Kurde, no, bo mnie denerwuje, dobra. Jeszcze na raz. O, heada walnął. Co to jest w ogóle? Z kim ja walczę? To jest najlepszy sposób. Po prostu przyciągamy byle jak. No, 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 no. P, P, P. Się wygrywa. I menu wam tylko pokażę. Tu można grać na two players. Tu mają na przykład to gówno. Tu mamy ludzików. Hop, hop. Ja mam tego najlepszego. Tu mamy tego i najlepszy jest Mikołaj. To jest mój ludzik. Tu jest ludzik. Dopiero na drugiej planszy mój ten. Dobra, coś się zjebczało. No i tu są jeszcze łuki. No, tu są łuki. Ten jest mój. No i najlepszy łuczek wam pokażę. Tego trochę akurat jest. Jest ten. Taki zarąbisty łuk. Ale dobra, chcę powiedzieć trochę, jak się gra, a nie tylko pokazywać. Po prostu wyjdę i tyle. To są postacie, które się pokonuje po prostu. Ciągle jak to pokonam tego, to wam coś pokażę. Muszę teraz... Po dwóch? Ciągle jest po jednym. A to jest chyba jakiś... Nie, to nie jest specjalny level. A bo od 30 levelu są po dwóch. No tak, zapomniałem. I się pojawiają ciągle po dwóch. Ale to jest trudne. No i tam się na dole nagle pojawili. I oni strzelają w tym samym czasie. No i no... Aj! A tego wcześniej nie było. Wcześniej był jeden po prostu. Tu klikamy sobie takie no thanks na dole. Replay. Hop. I oni... A widzieliście przed tym, jak strzeliłem raz gościa, to on już umierał. Teraz muszę strzelić dwa razy. Czyli też od 30 levelu nie, że jest więcej. Serio? Biłem taki wielki rekord i zabili mnie. Dobra. Chyba się tym na dole nagle... Na razie chyba tym na dole się zajmiemy. Teraz dopiero tym. Teraz tym na dole znów. O, na hedzika. I na heada się zaraz wali, bo zaraz...
No ty gnido, mnie zabijasz? O, ty nie, tak. Oż ty. Nie, tym się zajmuję tylko. A, co to jest? Upredy, S, B, D, B, D. Murzyńskie jakieś odpały. Odpady murzynów jakieś. Znaczy nie wiadomo nawet co to jest. Kurde, no nie. No tam u góry, serio pomiędzy dwóch trafiłem. Ciebie? Aha, i już boss jeszcze pomocnika sobie sprawił. Chyba się bossem zajmę po prostu. Nie będzie mi tamten sprawił najmniejszego problemu nawet. A boss strzela za dwa i jeszcze on ma taki mocny strzał. No i mnie... O, jeszcze tylko tego trzeba. A, trafiłem. No spoko. Tak się robi, jak się właśnie. I losujemy. Chciałbym losować nowy łuk. Ale jeszcze nigdy mi się nie udało. 25, no i gówniano. No naprawdę gówniano. A jeszcze 4 minuty minęły. Jakoś... Ale naprawdę jakoś... Teraz jest trudniej. To jest zarąbiste w tej grze, że jest coraz trudniejsze levele są. O, i patrzcie, jak ja muszę w ogóle strzelać. Jak strzelam w jednego, to drugi mnie już atakuje tak na heada. Chociaż ten się jakoś nie postarał na dole. A, dobra. Kurde, i po dwóch? A przez przypadek strzeliłem heada. Myślałem, że trzech ich jest, a dwóch. I dwóch mają jedno życie. Ty. Jakby nie było żadnego przez chwilę, to bym mógł się przynajmniej ustawić do kolejnych. To ciebie na heada. Tego też na heada. Nie, nie, na heada, na heada. Na heada. Na heada. Mogło być na heada. Dobra, tego trzeba szybko jeszcze raz. Tutaj gipnąć. Teraz patrzcie, i tego takie robimy fulla. Trzeba go tylko zaciupać, dobrze. No i co se tarczę włączasz? I tak zginął. Jeszcze zagramy sobie jedną rundeczkę i to będzie na tyle w odcinku serii Pyty pod tytułem, jakby ktoś nie zrozumiał. Zajebiste gierki na telefon. No jest pierwsza zajebista gra na telefon. W kolano dostał. Są też bossy, z którymi będę walczyć. Ale muszę lepiej sobie zacząć grać, bo jak widzicie, jest dwóch gości, a ja z nimi nie umiem walczyć. A boss ma obok siebie... No jest tak, że jest jakby strażnik bossa, który ma obok siebie pomocników. Wielu. I tych pomocników trzeba załatwić pierw. I tego strażnika. Nie, tak się walczy z wodzem. A z bossem jest po prostu boss, który ma HP tyle. Czyli to jakbym doszedł teraz do gościa tego głównego, to bym wam pokazał, ile ma boss. O Jezus, tu się nie da grać. Jeszcze ten sobie jeden tarczę wziął. O, hop, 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 nie żyjesz? I tego jeszcze. Że mnie nie trafili, bo ja mam ostatni... No i teraz z tego. Dobra. I tak się właśnie bije rekordy gówniano. Dobrze, szybko, moi drodzy, ostatnia gra. Zaraz mi się skończy pamięć. Ty.
O, już mnie trafili! Denerwujące. Oj, denerwujące. No, można sobie dokupić życie i tarczę, ale tarczy nie polecam, bo tarcza po prostu często nie pomaga. Tarcza chroni przed strzałami, jak goście szczeli, jak ty masz tarczę, a nie, no jak masz tarczę, to oni czasami nie strzelają nawet goście. Ojejku, kliknąłem sobie tarczę, żeby wam pokazać. O, i mi teraz nikt nie szczeli, jak mam tarczę. No i to o tym mówię, jak mam tarczę, to oni we mnie nie strzelają. Oni są tacy głupi, oni widzą, że ja mam tarczę i nie strzelają. Na heada, na heada, jeszcze raz. I mam ostatnie życie. Ha, doregenerowałem się właśnie. Kliknąłem to zielone. No i po prostu, no i tak się zabija. No i moi drodzy, tym materiałem ostatnia walka. Tak się też jeszcze rusza. O, zabity. A też tak spróbuję walnąć wszystkich. Patrzcie, tak to się robi. Hop. Takiego turbosa, kombosa robimy. Szybciej, żeby było. Hop, hop. Te strzały już tak wszystkie lecą, trafiają. No i trochę te strzały na pewno gości trafiają, tak? Gości powinno być po dwóch, a jest po jednym, bo jeszcze nie zdążyłem się odrodzić. Choć, no tak, no i patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. Jak te strzały lecą. To jest zarąbiście tak grać. O, i zaraz boss, hop, hop, hop. I patrzcie, jak się z bossem szybko zrobi. Hop, hop, hop. Bosik, bosik. Hop, hop. Dobra, dajemy tak jeszcze. No i ostatnia strzała. I walić headshota. I ten materiał, moi drodzy, kończymy. Jeśli wam się podobało, no to zostawcie 5 subskrypcji. Cześć, moi drodzy, cześć.